Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, a propos magicznych notesów, tak jak wam pisałem na Signalu, wczoraj konsultowałem to z prawnikiem, niestety nie mogę opublikować imion i nazwisk na Signalu, ponieważ jest RODO. Trochę dziwne to są czasy dla mnie, rocznika, jak wiecie którego. Kiedyś naprawdę w blokach były imiona, nazwiska ludzi, którzy tam mieszkali, jakoś nikomu to nie przeszkadzało, ale okej, może ja tego nie rozumiem. Może to są faktycznie imię i nazwisko, to są jakieś mega ściśle tajne dane, których nie można podawać, no więc niestety nie mogę ich podać. Słuchajcie, jutro wyleci te dwieście notesów kurierem D H L, taką dostałem informację i powiem wam jeszcze jedną rzecz, zmieniam, zostało ich ponad trzysta sztuk z kawałkiem do kupienia, więc kto jeszcze nie ma, niech się spieszy, bo za chwilę już nie będzie. A tak jak widzicie, do tych jeszcze muszę część zostawić, bo do wyszukiwarek promocyjnych, do każdego, do każdego produktu dorzucam ten notes. Raczej go nie zamierzam, e, dodrukowywać, choć nie mówię, że nie. Jeszcze jedna rzecz mi chodzi po głowie, bo dostałem od Was kilka maili i tak sobie myślę podzielić się publicznie tymi spostrzeżeniami. Powiedziałem, że ten notes będzie wysłany na adres wasz lub na paczkomat i odezwało się kilka osób i zadało mi pytanie, czy ten paczkomat to jest na pewno dobry pomysł, ponieważ jeśli w notesie są patenty, jeśli w notesie są faktycznie metody na wygrywanie, a są, to ktoś kupujący na paczkomat, czyli ktoś anonimowy tak naprawdę, to może być ktoś z naszych przyjaciół po drugiej stronie, jakiś ktoś pracujący u bookmachera i w tym momencie faktycznie bardzo szybko te patenty przestaną działać. Więc słuchajcie, zaryzykuję pierwszy raz, bo jest naprawdę sporo, sporo tam jest informacji, których nie chciałbym w tym notesie, żeby to po prostu zostało poblokowane. Więc najwyżej będziecie na mnie krzyczeli, ale serdeczna prośba. Nie wysyłam na paczkomaty. Nie chcę, żeby to było, wiecie, na zasadzie ktoś z S T S-a czy skądś indziej sobie zamówi. Oczywiście powiecie mi zaraz, że przecież ktoś może sobie zamówić na adres domowy i ja i tak nie będę wiedział, że on jest od bookmachera. No i tu się troszeczkę mylicie, bo, bo się mylicie. Także słuchajcie, najwyżej będą wkurzeni na mnie, tam nie wiem, kilkanaście osób wybrało chyba paczkomat. Słuchajcie, podajcie adresy, ja wam normalnie, będzie to do was wysłane kurierem D H L. Mam nadzieję, że wasz adres nie jest jakiś ściśle tajny i będziecie to mieli. Kurier ma bodajże dwa czy trzy podejścia, więc bez problemu wam to dostarczy, a oszczędzimy sobie stresu na zasadzie, że Po prostu to zostanie szybko zablokowane. A czy może być zablokowane? No jasne, że może być zablokowane. Sami widzicie, co robią na wielu, wielu, wielu rzeczach, że po prostu to eliminują ze swojej oferty i nie warto, mi się wydaje, ryzykować dla tych parunastu osób, które wybrały sobie ten, czy tam nawet paru dziesięciu, które wybrały paczkomat. Także jeśli to dla kogoś jest totalna niedogodność, no to niech da mi znać na info małpa akademia gry kropka p l. Jeśli chodzi o zagranicę, z zagranicą nie ma problemu, napiszcie maila na info małpa akademia gry kropka p l. Ja Wam pokażę, jakie mam cenniki na przykład na U P S a i jakie są cenniki na Pocztę Polską i wtedy tam jakoś się dogadamy. Notes jest naprawdę warty swojej ceny. Tak naprawdę jeden, jedyny patent, który tam jest, zwróci Wam ten, ten koszt w chwilę, a tych patentów jest tam naprawdę kilka i tak naprawdę ten notes daje dużo więcej niż Wam się wydaje, bo możecie przede wszystkim cały czas monitorować swoją grę, coś, czego nie robi większość grających u Bookmachera i podnieca się, że raz w tygodniu coś tam wygra, a nie widzi ile, jaki ma tak naprawdę bilans tej gry, jaki jest w ogóle od momentu, kiedy rozpoczął grę. Także słuchajcie, naprawdę fajne rzeczy są w tym notesie. Myślę, że nie powinno być osób niezadowolonych, bo są przepisy, po prostu przepisy na wygrywanie, przepisy, które się sprawdzają, które stosujemy w Akademii, więc powinno być dobrze. Słuchajcie, tak jak mówię, puściłem promocję, można naprawdę w bardzo fajnych teraz cenach zakupić sobie różne różniste wyszukiwarki czy nasze kompendium wiedzy, które nazwałem One Pass Premium. Zapraszam, kogo nie ma, nie, naprawdę nie róbcie depozytów u Bookmachera, wygrywajcie kasę, to nigdy nie było prostsze niż teraz. Pamiętajcie też o jednej rzeczy, bo podglądam codziennie Signala, nie grajcie po prostu dzień w dzień, bo jak widzę, że ja czasami też wpadam, powiem wam, w taką pułapkę, dzień w dzień chciałbym coś grać, odpuśćcie, to jest naprawdę dla psychiki grającego po prostu balsam, więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.